Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii pierwszej z gry Farming Simulator 25. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się sianokosami, a właściwie to pierwszą częścią sianokosów, czyli koszeniem oraz przetrząsaniem trawy. Jak widzicie, tutaj są przygotowane już maszyny do sianokosów. I dzisiaj sobie skosimy trawę, następnie ją przetrząśniemy, natomiast w kolejnym odcinku zajmiemy się zgrabianiem oraz prasowaniem. Więc wsiadamy sobie tutaj do ciągnika. Tu już sobie skosiłem poza odcinkiem tą trawę na poprzeczniaku, no a teraz sobie tutaj w środku skosimy. A możemy sobie włączyć GPS-a, wyświetlimy sobie linię. No i okej, włączymy tą przednią kosiarkę, teraz włączymy te kosiarki z tyłu. No i tutaj sobie to skosimy, myślę, że dosyć szybko powinno to pójść, a później sobie przetrząśniemy. No i w kolejnym filmie zajmiemy się zgrabianiem oraz prasowaniem, więc zostawcie subskrypcję na moim kanale, żeby tego nie przegapić. No a tu sobie tą trawę na poprzeczniaku skosiłem, plus trochę jeszcze delikatnie pobocze pola sobie skosiłem tutaj do środka. Te kosiarki mają fajną funkcję zgrabiania, nawet można włączyć coś takiego, że tylko lewa kosiarka zgrabia do środka. Więc dzięki temu sobie tutaj zgrabiłem tą trawę, która tutaj była na poboczu pola. Ok, tu sobie podniosę te kosiarki. Tutaj był jeden poprzeczniak, no bo mamy dużo miejsca do zawracania, więc wystarczył jeden. No ogólnie łąka jest fajne miejsce, fajnie to wygląda, chociaż tutaj po tych sianokosach pewnie zatrudnię pracownika, żeby zasiał groszek. A łąkę zrobimy sobie może na jakimś innym polu, może później jak zbiorę buraki cukrowe na polu 25, to może tam sobie zrobimy łąkę. W sumie też jest fajne pole pod trawę. No bo w poprzednim sezonie tutaj były buraki cukrowe. No a teraz mamy tutaj łąkę na wiosnę, akurat takie sianokosy. Może pojedziemy sobie teraz w ten sposób, to nie będę musiał podnosić tych kosiarek. O, przejedziemy sobie tu i będziemy mieli jeszcze trochę więcej miejsca do zawracania. No też ciekawe, ile tutaj siana będzie na tej łące. Ale jeszcze trochę w magazynach mam, więc tu akurat sobie uzupełnimy, a później zasiejemy trawę na polu 25 tam po burakach cukrowych, to tam będzie trochę więcej siana. Ale i tak myślę, że tutaj trochę tego powinno być. Też w sumie fajne miejsce na łąkę, fajne takie klimatyczne pole. W przyszłości pewnie dokupię sobie to pole po lewej stronie, żeby je połączyć, to wtedy będę miał jeszcze większe pole. No i pewnie z czasem może dokupimy sobie te kolejne pola tutaj w tej okolicy. Też tam naprzeciwko jeszcze są dwa takie fajne pola mniejsze, które można połączyć. No też ten ciągnik bardzo fajnie z tymi kosiarkami wygląda, fajny taki zestaw udało się zrobić.
W sumie to i tak wiadomo, gdzie jechać, to może wyłączę sobie tę linię, to zrobimy jakieś fajne ujęcie do miniaturki. Więc tutaj sobie to wyłączę. Okej, może coś takiego zrobimy do miniaturki, trochę sobie podjadę do przodu. Oj, może coś takiego sobie zrobię pod miniaturkę. Okej, no to miniaturka zrobiona, możemy kontynuować koszenie. Jeszcze kilka przejazdów i już tutaj będzie wszystko skoszone. A w magazynie nie wiem nawet, nie pamiętam, ile dokładnie tam mam siana, ale chyba jeszcze ponad 20 kostek, więc jeszcze trochę jest. No wcześniej robiłem sianokosy na takich dużych łąkach, więc dzięki temu udało mi się zrobić duży zapas. No teraz stwierdziłem, że sobie tutaj zrobimy takie mniejsze sianokosy, żeby troszkę tutaj zebrać więcej siana. No a później tam na tej 25 zbierzemy siano, to też będzie go dość dużo. I tak najwięcej do tej obory z robotem paszowym idzie kiszonki. Ale kiszonki też mam sporo, bo mam jeszcze trochę kostek kiszonki, jeszcze mam tą kiszonkę z kukurydzy. No teraz też poza odcinkiem pracownik zasiał kukurydzę na jednym z pól, no bo zrobimy sobie zbiory kukurydzy na kiszonkę w tym sezonie. Tylko chyba raczej nie zdążę opróżnić tego silosu, więc może sobie zrobimy to w trochę inny sposób, a mianowicie wypożyczymy prasę stacjonarną. No i zrobimy po prostu belę kiszonki z kukurydzy. Więc to też fajnie, że możemy tą kiszonkę robić na różne sposoby. No może też kiedyś zrobimy coś takiego, że skosimy sobie trawę i zbierzemy trawę za pomocą przyczepy samozbierającej i wysypiemy trawę do silosu. No bo na razie jeszcze w tym silosie mam trochę tej kiszonki z kukurydzy, którą już jakiś czas temu robiłem. Więc na szczęście moje krowy oraz bawoły mają co jeść, no i również owce. Chociaż owce tego siana nie jedzą zbyt dużo. One w większości jedzą trawę na pastwisku, chociaż niestety to pastwisko nie jest zbyt duże, no bo tam nie było też jakoś dużo miejsca. No ale i tak trochę tej trawy tam mają. A też tych owiec nie ma jakoś dużo. Ale w przyszłości też będę chciał rozpocząć przetwórstwo wełny oraz bawełny, więc kupię sobie przędzalnię za jakiś czas. A na razie jeśli chodzi o wydatki, no to będę chciał sobie kupić ciężarówkę oraz naczepę. No i sobie jeszcze dokupię później ciągnik oraz talerzówkę i jakiś większy siewnik. Jeśli chodzi o ciągnik, no to ostatnio mówiłem, że będzie to New Holland T8. No a później jesienią może kupię sobie kombajn do buraków marki Holmer, ten z modów, ten większy. No ale zobaczymy, czy wystarczy pieniędzy. Ale może wystarczy, zobaczymy.
Ok, tutaj już trawa jest skoszona, więc możemy sobie wyłączyć te maszyny, możemy tutaj poskładać to. No i sobie zaparkujemy tutaj obok i weźmiemy Deutz-Fahra z przetrząsaczem. No w sumie teraz trochę pieniędzy mam na koncie, więc raczej powinno wystarczyć. Najpierw pewnie będzie ciężarówka kupiona na żniwa, żeby transportować zboże do młyna. No a później po żniwach kupię sobie tego New Hollanda oraz talerzówkę, żeby zrobić jakieś talerzowanie. No i też pewnie ten większy siewnik się pojawi do tych większych pól. No i zobaczymy, w lecie będzie trochę rzeczy do zrobienia. Na pewno będą żniwa, myślałem też o prasowaniu słomy, ale chyba jednak nie będę robił prasowania słomy na odcinku, no bo będziemy tutaj prasować siano. Więc może na odcinku zrobimy żniwa pszenicy i od razu później będzie można kupić tego New Hollanda i zrobić talerzowanie ścierniska, żeby już przygotować na przykład pole pod siew rzepaku albo jakiegoś innego zboża. Ok, tu może sobie wyświetlimy linię. No i rozpoczynamy przetrząsanie. Ten przetrząsacz jest bardzo duży, a czemu mi się ta linia wyłączyła? Nie wiem, czasami ten GPS się tak dziwnie wyłącza. Ale okej, jak widzicie, ten przetrząsacz jest bardzo szeroki, więc też powinno to pójść bardzo szybko. Ogólnie sobie tutaj zainwestowałem w większe maszyny do sianokosów już jakiś czas temu, żeby te sianokosy szły szybciej i sprawniej. Tym bardziej, że te sianokosy dość często robiłem na dużych polach, więc zależy mi na tym, żeby to było szybkie i sprawne. Okej, to trochę sąsiadowi wjechałem, chyba to jęczmień jest zasiany, ale na szczęście nic się nie stało. O, no i przez to, że tutaj te kosiarki mają taką funkcję, że na przykład z lewej strony możemy zgrabić, no to <clears throat> tutaj to siano nie będzie się tak rozsypywać. Tu się trochę rozsypało, no bo jeszcze kosiłem tutaj trawę na poboczu, ale to się też zgrabi z tego miejsca. No i też fajnie można tego Deutz-Fahra wykorzystać do sianokosów, chociaż w poprzednim filmie robiłem siew pasternaku, więc ten ciągnik jest taki idealny do mniej wymagających prac. Ale przy takich sianokosach się fajnie sprawdza, czy przy takim siewie warzyw, albo przy nawożeniu też może być on fajny. No i chyba raczej zostanie do końca serii, no bo jest to fajny taki mały ciągnik do mniejszych prac. Ogólnie raczej większość tych ciągników, które mam, zostanie do końca serii. Bo też staram się kupować różne ciągniki w moich seriach. Ewentualnie może kilka wymienię na jakieś większe, ale zobaczymy, bo też będę chciał sobie w przyszłości parę większych ciągników dokupić.
No teraz będzie ten New Holland T8, później może kupimy Case'a Magnuma. No a później zobaczymy, może jeszcze kupimy na przykład tego John Deere'a dużego albo Claasa Xeriona. Może to i tego John Deere'a dużego kupimy, ewentualnie może wcześniej kupimy jakiś ciągnik marki Ford, żeby je przetestować. Ale zobaczymy, jak nie, no to może w tej serii, na tej mapce szkockiej, która będzie w tym DLC, które pojawi się chyba w listopadzie, ma być to DLC, no to może na tej mapie szkockiej sobie wykorzystamy te ciągniki marki Ford. Ciekawe, czy pojawi się jakiś mniejszy ciągnik z tej marki. No bo tutaj mamy te duże, ale zobaczymy, może w jakiejś serii też się je wykorzysta. Może ewentualnie tutaj kupimy jakiś ciągnik marki Ford, a najwyżej w późniejszym etapie serii wymienimy go na tego John Deere'a serii 9. No zobaczymy. Na razie tutaj będzie New Holland T8, później kupię sobie tego Case'a Magnum. A ten Case Puma zostanie, będziemy mieli tutaj dwa ciągniki Case, może w przyszłości też, tak jak mówiłem, będzie drugi John Deere duży. Okej, tutaj poprzeczniaki już są zrobione, no to sobie przetrząśniemy tu w środku. No tutaj też jakoś dużo tych przejazdów nie ma, też fajnie, że możemy z tą maszyną dość szybko pracować. Jedziemy 15 km na godzinę, więc akurat taka w sam raz prędkość. No i też ta animacja wygląda bardzo ładnie. No i tak jak wspomniałem, później po tych sianokosach tutaj pracownik zasieje groszek, ale możliwe, że po tych zbiorach groszku sprzedam ten kombajn. To może sobie tutaj zrobimy jakąś odmianę, może w przyszłości pojawi się na przykład fasolka. Na razie, jeśli chodzi o nowe uprawy, no to będą te buraki cukrowe, więc będę chciał sobie kupić kombajn do buraków cukrowych. No a później myślałem, żeby w kolejnym sezonie uzbierać pieniądze na zakup kombajnu do bawełny. Też niedługo będę potrzebował pieniądze na zakup tego tartaku średniego, który postawię tutaj obok mojego lasu, który jest tam kawałek dalej. No i jeszcze bednarza sobie dokupię, więc na to też pójdzie trochę pieniędzy. No a to dopiero za jakiś czas, bo te drzewa jeszcze muszą trochę urosnąć, żeby były gotowe do wycinki. No ale pewnie w kolejnym sezonie rozpoczniemy uprawę bawełny, bo można ją zasiać na wiosnę, a do jesieni zdążę uzbierać pieniądze na kombajn. No i wtedy kupimy sobie przędzalnię, może nawet wcześniej kupię przędzalnię, jak uzbieram trochę więcej wełny od owiec, no to może wtedy kupię sobie przędzalnię. No i zajmiemy się przetwórstwem. Najpierw będzie ta wełna przetwarzana, a później jeszcze bawełna. No a w przyszłości może pomyślimy jeszcze nad fasolką może.
No też na pewno będę chciał dokupić trochę więcej pól, żeby tutaj zarabiać więcej ze żniw też z przetwórstwa. Teraz fajnie, że mam ten młyn, który przetwarza zboże na mąkę. W przyszłości pewnie kupimy sobie olejarnię, żeby siać trochę więcej rzepaku i słoneczników. No i tak trochę rzepaku zostawiam dla świni, ale one jakoś bardzo dużo nie jedzą. Więc tutaj też nadwyżkę rzepaku będzie można przetwarzać na olej. Plus jeszcze słoneczniki. No więc tu jeszcze mamy kawałek i już całe pole będzie przetrząśnięte. Już tutaj będzie gotowe siano do zgrabiania oraz prasowania. Ok, no to możemy sobie tutaj odstawić ten sprzęt. A w sumie te linie mogą zostać, bo później tak one się przydadzą podczas zgrabiania, jak weźmiemy zgrabiarkę. Więc sobie tutaj odstawimy ten ciągnik. No a jeżeli nie chcecie przegapić odcinka ze zgrabiania oraz prasowania, no to zostawcie subskrypcję na moim kanale. No a jeżeli ten film Wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę. Ja się z Wami żegnam, do usłyszenia w kolejnych odcinkach i cześć.